Klocki mu się rozsypały.
Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gramy Notoriety.
Tak, dzisiaj gramy na Notoriety, robimy napad na jubilera. Pierwszy odcinek.
To...
Piorun, dawaj, ready z nami dzisiaj jest Gofer, inaczej Piorun, inaczej jeszcze chyba z 10 różnych ników.
<laughs>
Wchodźcie na kanał Pioruna. Nie wiem, jaki ty masz nazwę teraz kanału?
Gofer KSX, ale jak się wpisze to 5 Gaming, to też wyskoczy.
Dobra, lecimy. Musimy zrobić napad na jubilera i uciec.
Jubilera.
Przypominam, żebyśmy nie zabijali cywilów.
Nie zabijać cywilów. I się nie zbroimy na początek, po
No nie zbroimy się na początku, tylko wchodzimy po kolei.
prostu idziemy do jubilera.
Ale jakiś kolej z nami gra. O, player wyszedł, to w trójkę zrobimy, no to na dobrze.
To jest jak Payday, więc...
Ale fajnie.
Tak, gra podobna do Payday.
Dobra. Payday 2, Payday.
Tak, no, zerżnięta całkowicie.
No?
Wyjdziemy Nie zbroimy się, idziemy sobie na pokoju.
Nie zbroimy się. Po prostu się jesteśmy ten. Po prostu jesteśmy biznesmenami.
Jezu, co mi tak myszka cieka jak szalona?
Po prostu jesteśmy tutaj!
No poczekaj, no wiem, że tutaj, nie? Już teraz? Już?
A które to się włączało?
G, G, no co ty, przecież masz wszystko napisane.
Teraz! Teraz!
No to dawaj.
Teraz!
No to G, rób i lecimy. A ten już bank. Dobra, F. Janek, ty jesteś koło mnie?
Nie. Ej, telefon można komuś ukraść.
Kradnij, Janek, kradnij i uciekaj.
No ale kradnę gościa. Gościa ukradnę.
Janek, kradnij. Jezu, co ty robisz? A ty już...
Ja kradnę ich.
A, to się glitchuje.
Co się stało?
Zbieraj, Janek, wszystko, na te malutkie.
Dobra.
F się zbiera, pamiętasz, nie? I do samochodu.
Ja mam maksymalny.
Nie, nie, z tymi małymi to nie trzeba.
No ale też są kasiora.
Ja zebrałam tego, no. No, tego co tutaj jest tym prezydentem. Czy znaczy...
Nie wiem, czy cię, Janek, słychać, bo jest tak podciszona głośność muzyki, że... Dobra.
Właśnie to co, masz Paydaya?
Mam Paydaya, dwójkę.
Możemy zagrać kiedyś.
Możemy zagrać. W porównaniu z Robloxa kontra Payday. Tylko ja nie wiem, czy mam jedynkę, czy mam dwójkę.
No.
Które się wyrzucało to?
G.
Bardzo tani jest Payday. Za 4 zł można kupić.
Tak.
Dwójkę.
Dobra, biegnę szybko.
A gdzie jest policja? Jeszcze nie przyjechali?
Nie przyjechali, bo O!
Nie, bo to wiem, że dłużej troszeczkę.
Ej, tu jest jakiś safe w parkingu.
Gdzie jest safe na parkingu? No to go zbierz.
Tutaj był safe.
O, jadą, jadą, jadą.
Jeden banknot. To ten safe.
Gdzie?
Musimy się dostać oczywiście do sejfu.
Jadą?
Jest,
Snajper do góry jest jakiś.
Jest!
Snajper na dachu jest.
Jaki snajper nie jest? Naprawdę snajper nie lubię.
Jak tam sejf? Robi się?
Ja będę was bronił.
Sejf się robi?
chyba tak.
O kurde!
O nie, rzucili, co oni tu rzucili?
Jak ich tyle jest?
Policja.
Tak. Jest nielegalne. Policja. Tak.
Nie no, muza tym. A muza chyba też jest Nie, nie. Jezu, tam ich jest.
Nie, to akurat jest oryginalne.
Ło. Tam stop. Snajper jakiś.
Dobra, jeden jest problem.
O kurczę, koło naszej tej ciężarówki jest ich tyle. Jeden coś wyrzucił. Mega. Ukradłem mu jeden.
Naprawiłeś to?
O!
A, dobra.
Kurczę!
No ale ich tu się nazbierało. Janek, gdzie ty jesteś?
Ja ich biję! Ale jest trudno, bo tu snajperów było dużo. Wszyscy na mnie snajpili. A ja nie mam broni. Furgonetkę da się zamknąć?
Nie słychać się, powiem ci, że bardzo cię słabo słychać, bo ta muza mi przeszkadza trochę.
Uciekać!
O nie.
I co robi tu?
Co jest z tym skarbcem?
Nie wiem. Życie mam małe. Biegnij do was.
No w końcu, myślałem, że już nie przyjdziesz.
Dobra, uciekam. Zebrałem jakieś rzeczy policjanta. Ej, co to?
O, on leży.
No już idę do niego.
Ej, pomóż mi.
Klocki mu się rozsypały.
Jaki
A to ty byłeś.
Pomóż mi. A, byłem.
Ja jeszcze jakichś rzeczy policjantów zebrałem.
Też leżę.
A nie.
Leżysz?
No.
Nie.
Jest.
Ja zaraz będę leżał. Janek, co ty robisz?
Nie zabijam.
Ja jestem lepszy w Paydaya.
Tu są paczki jakieś wiszą.
No. Ja nazbieram sobie tych paczek.
Zobacz, jak tam skarbiec. Jezu, kasiury to będziemy mieć dużo. Otworzyliśmy już te skarbce?
Ej, ktoś tu wyrzucił.
Chyba? Tak. O, korona.
Jest korona?
Ja chcę wziąć.
Wirus.
Janek, bierz ten. Paczki noś. Gdzie ty chodzisz, Janek?
Patrz. Szybko to są jeszcze jakieś... Nie, tutaj
Tymczasowo nie ma policji.
Więc można nosić. Nie można chyba już nosić.
nie można nosić. Ej, ktoś to wywalił.
Ty to rzucasz?
Nie. No ktoś teraz ty wywaliłeś teraz.
Chodźcie, chodźcie. Tymi paczkami tutaj, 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 do tego rzucić.
Już nie można, mam maksimum, dobra.
Nie, jeszcze jest, jeszcze można.
Można?
No.
Dam tu dwie paczki. Nie można.
Nie, nie.
Maksimum. A, ja mam noszę. Dobra, ja nie zauważyłem.
Bo ty nosisz torbę. O kurczę, jak się nie zbierałem, bo... Jest! Snajper przyjechał.
Janek, chodź, bo uciekamy.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Kurde.
Łapcie, łapcie, łapcie.
Amunicji nie mam. Amu nie mam.
Łapcie. Rzuciłem wam chyba.
Kurczę. Ja pobiegnę drugą stroną.
Rzuciłem wam to.
Dobra, chodź, chodź już, chodź.
Chodź pierwszy.
Kurde.
Bo mnie snajperzy zaraz ściągną.
Próbuję.
O szybciej! Snajper! On ci zaraz heada walnie.
Chodź, chodź, bo cię zaraz ściągnie. Chodź, dobra, uciekamy, uciekamy. Starczy, chodź, chodź.
Chodź szybko!
Chodź. Dobra, ile kasy zebraliśmy? Jezu, 308.